Cześć, cześć. Chciałam wam powiedzieć taką jedną rzecz. Jest taka jedna youtuberka Wszystkie Rzeczy. Chyba ją znacie. Ja ją też znam ogólnie. Jeśli widzieliście takiego skinka, gdzie ona miała takiego skinka bacona z takimi okularkami, wiecie, to ona nie jest prawdziwa. To jest mój skin, a ona ode mnie po prostu skapiła. Więc proszę na nią uważać i proszę, nie wierzcie jej, bo ona kilka rzeczy ode mnie już skapia. Proszę, chcę, żebyście byli po mojej stronie. I no, po prostu jakby ona skapiła ode mnie skina bacona. I ja, jak coś nie wie, jak nie wiecie, jaki ja mam nick, i blisko uważajcie na nią.